Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na vlogu Nie Te Chiny z miasta Foshan w południowych Chinach. Idziemy z AnAn na spacer nad jezioro. Popołudniowy spacer sobie urządzamy. AnAn dzisiaj piękną ma sukienkę i różowe spodnie, i różowe buty. Wygląda jak balerina. Tutaj znacie już tą okolicę nad jeziorem. Okolice nad jeziorem. W związku z tym, że mieszkamy w okolicy, w dzielnicy, która się nazywa Trzy Wody, to mamy trzy różne jeziora. A tutaj jest budynek rządowy. W naszej dzielnicy tak wygląda. A my idziemy nad to jeziorko tutaj obczaić, bo tutaj jeszcze nie byliśmy nad tym jeziorkiem, więc zobaczymy, co tutaj, co tutaj będzie. AnAn jedzie na rowerze. Wow, you're as fast as the wind. Szybko jak wiatr. Zastanawiamy się, jak tam dojść. Tutaj wielki plac. Można sobie działać, jeździć na rowerze albo na rolkach. No więc dzisiaj wam trochę opowiem tutaj, jakie mam plany na najbliższe dni podczas, podczas wyprawy tutaj spaceru popołudniowego nad jeziorko. Go up! Jakie mam tutaj plany na najbliższe dni w Chinach. Oh, this is a big square. Tutaj patrzcie, jaki wielki plac. Możecie jeździć dookoła na rowerze wokół budynku rządowego. Więc tak, tutaj idziemy na spacer. Ostatnio codziennie z AnAn wychodzimy na spacer. Zażywam tutaj, zażywam świeżego powietrza. Yes, uh, take off, uh, get off the bike. Get off the bike, we need to go down the stairs. Zażywam świeżego powietrza, żeby codziennie aktywności na świeżym powietrzu, żeby leczyć, żeby ukoić moje nerwy i leczyć moją nerwicę spowodowaną przez innych złych ludzi w moim życiu. Więc trzeba, moi drodzy, tutaj działać, żeby czuć się lepiej i trzeba podejmować tutaj różne kroki, żeby naprawiać swoje zdrowie. Więc tak, to jest pierwszy, pierwszy punkt, który chciałbym dzisiaj poruszyć. To codzienne wyjścia tutaj z AnAn. Głównie po południu, bo rano pracuję. Wstanę rano, nakarmię Yang Yanga.
Później popracuję w domowym biurze.
I run by myself.
Później popracuję w moim domowym biurze. Później zjem obiad, a później z AnAn wychodzimy popołudniami, a później wieczorem relaks. Więc tak wyglądają moje dni. Turn right. We're going to the lake. No, a tutaj e, ścianę muszę pomalować w salonie, bo jak odkułem, jak odkułem na ścianie z zewnątrz kamienie, to leje tylko na środku ściany i tam, gdzie ściana przeciekała do salonu, to już nie leje, nie jest mokre. Teraz <laughs> przecieka, teraz leje w innym miejscu, ale już do środka nam nie leje, więc tam zaszpachlowałem, zaszpachlowałem na zewnątrz, tam gdzie była ściana odkryta trochę. Nie wszystko, tam gdzie leje jeszcze z balkonu na dół, to zostawiłem, niech, niech leje i niech schnie. A po lewej stronie tutaj zaszpachlowałem, więc w środku też podszpachlowałem. W niedzielę muszę coś podszlifować i w poniedziałek, poniedziałek musimy jechać na przegląd samochodu i we wtorek planuję pomalować ścianę w środku, więc będzie znowu, będzie znowu biało w salonie, więc planuję tutaj w środku zrobić, a na zewnątrz tam mam gdzieś, niech się, niech się leje. Maybe those are lamps. Niech się leje, niech cieknie. O! No więc taki jest plan. Tutaj jest osiedle z widokiem na jezioro.
Too bright.
Możecie mieć dom z takim widokiem na takie jezioro.
Bright for me.
Sorry, do you want to ride by yourself?
Too bright for me.
Mm, then, then I will cover you. Come. Idziemy tutaj dookoła tego jeziora, zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj jest. No więc taki jest plan. W niedzielę jeszcze w niedzielę jeszcze podszlif...
And it's brighter than the sun.
Then right backwards. W niedzielę jeszcze
Brighter than the sun.
w niedzielę jeszcze podszlifować.
Hi, Daddy tap.
AnAn, we are going this way. We're going to the left side. Come, I'm waiting for you. We're going this way.
I know.
Więc taki jest plan, moi drodzy. W niedzielę podszlifować i tam podszpachlować jeszcze ścianę, e, zagipsować ją i niech sobie schnie. W niedzielę. We're going this way. We're going this way, sweetie.
I know.
No więc w niedzielę zagipsować ścianę i tam podszlifować jeszcze. Później w poniedziałek jedziemy na przegląd samochodu, musimy zrobić. I pewno ten zagruntuję jeszcze ścianę wieczorem. Później we wtorek pomaluję dwa razy. Raz może rano, około dziesiątej i później, później jeszcze po południu całą ścianę pomaluję na biało, więc będzie biało. Mam nadzieję, że tam nie będzie nic przeciekać w krótkim terminie. Can you go? Can you come to me?
No, cannot. My body
We're going this way.
cannot. Come to point. Hey, Daddy, wait. My hey, hey.
What happened?
My, I need to play this way.
No, we are not going this way.
I'm not talking about like this. I haven't played my sandal yet. I want to face this side, and you push me backward, and I move my feet.
O, okej.
Wait. Wait.
Kto zrozumie czterolatkę?
No, Daddy, do we brought any dry tissues?
No, I didn't bring any dry tissues.
But I cannot do anything.
You can use my t-shirt.
No, I cannot. It will not work.
That's fine. You are going to be fine in a moment.
No, I will not be fine. I will not be fine.
Where do you want to go now?
I'm.
This way? Okay. Then you show it to me. Yes.
I need to be facing like this.
Okay, and now you want to go backwards? Okay. Widzicie, wszystko musi być tutaj zrobione w odpowiedni sposób, tak jak AnAn chce, a nie tak jak rodzice chcą. Więc rodzice, słuchajcie swoich dzieci.
This is not a lamb.
It's not a lamp.
No.
Okay. No, a tak czy inaczej, okolica piękna.
Więc, e, więc ten, we wtorek pomaluję ścianę dwa razy, żeby była, żeby była na gotowo i później w środę coś poodpoczywam, a w czwartek muszę do Zhanjiang jechać, do naszego mieszkania, przywieźć telewizor, przywieźć telewizor, przywieźć, maybe we'll find something soon, przywieźć telewizor i przywieźć takie trzy duże donice, mamy kamień betonowe, więc też muszę je przywieźć. Wsadzimy je do pokoju, telewizor wsadzimy do salonu, <laughs> telewizor wstawimy do salonu, a donice wstawimy do pokoju przy ogrodzie, tam gdzie jest wanna i szafa, i wsadzimy jakieś wielkie paprocie, wielkie kwiaty, żeby było ładnie. I jeszcze tam muszę przywieźć głównie telewizor. Mamy fajny telewizor Soniaka, taki duży. Zamiast kupować nowy za tam kilka, cztery, pięć tysięcy juanów, to planuję go przywieźć z tamtego mieszkania. Yes. Do Zhanjiang pojadę, to może coś ponagrywam po drodze z wyprawy do Zhanjiang. Więc tak. Samemu planuję się wybrać. czterysta kilometrów autostradą. cztery godzinki. Więc tak, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. O, o! Czekajcie, a tutaj widzę, czyżby nam się kończyła droga? Czyżby tutaj nie było żadnego parku wokół jeziora? O, ale budują. Czyżby nie było tutaj żadnego parku wokół jeziora, tylko taka drobna ścieżka? O, o. I think there is no park over here. I think there is just one road and there is dead end. Look, on, on. Patrzcie. There is no park over here. Look. This seems like the end of the road. Uh-oh. Wygląda, że tutaj jest koniec.
This is the
Tutaj jest budynek rządowy.
Uh,
<laughs> Yeah, this is the end of the road. A tutaj patrzcie, gdzie trafiliśmy. Koniec ścieżki. Uh-oh. Widzę, że tutaj jest dobre miejsce na łowienie ryb. It might be a good place for fishing, huh? Patrzcie. O! Nie można łowić ryb. Uh-oh. You cannot fish and you cannot swim. Proszę bardzo.
what is this?
Zakaz i... And you cannot catch anything. Zakaz pływania, zakaz łowienia ryb.
Why can I and can I fish and can I touch Anything.
Uh-oh. It might be dangerous. <laughs> You cannot catch butterflies here. O, o, więc tyle tutaj z tej, z tej przejażdżki po tej części jeziora.
Those are lamps.
Yeah. Oh, those are lamps, yes. Dobra, no to wracamy.
Those are
Może pójdziemy do tego parku, który kiedyś widzieliście, tam po drugiej stronie drogi, tam ten, ten park jest wielki, więc albo może tam pójdziemy dookoła.
pointed.
O! Go, ride the bike. Wow! Patrzcie, jak An, An tutaj super idzie. Super jedzie.
No, I don't want to ride by myself.
You don't want to ride by yourself?
Daddy, I want to go backward. So you point, Daddy, tap! Point my bike facing here.
Here?
Yes. Point the top facing here. Now pointing at this side. Why go here?
Where do you want to go?
I want to be here. I want to be pointing. I don't want to go forward. I want to go backward.
Like this?
Yes.
Dzisiaj An, An ma zajawkę na jeżdżenie tyłem. No dobra. Więc tak, moi drodzy, wyglądają Chiny, gdybyście chcieli wiedzieć. Gdybyście jeszcze nie wiedzieli, jak wyglądają Chiny z naszych vlogów, to tak wyglądają. Jeziorka tak wyglądają. Jest godzina druga po południu, a my tutaj się relaksujemy. Odnerwicowujemy się przez ten cały znerwicowany świat. Także taka sytuacja. Trzeba dbać o zdrowie. Teraz widzicie, jeszcze ścianę pomaluję i ścianę pomaluję i już nic nie robię w domu więcej. Żadnych remontów, słuchajcie. Jestem kompletnie wykończony. Teraz jak coś będzie przeciekać, to zatrudnimy jakichś majstrów i niech działają. Więc nic już więcej nie robię. Trzeba się teraz będzie wziąć za naprawę zdrowia, które ucierpiało podczas piętnastu lat pracy w dużych chińskich miastach. Tak jak mówię.
But this park is so big.
Yes, this is much bigger than the previous one. Odnerwicowywanie się od tych wszystkich znerwicowanych ludzi, szaleńców, szaleńców, pracodawców i tak dalej.
And this very, very
Wątpię, czy podejmę jakąś pracę na cały etat <laughs> już więcej w moim życiu. <laughs> Powinien być, e, powinno być schorzenie, które się nazywa trauma spowodowana pracą na cały etat. Więc, więc tak. Więc taka sytuacja. Więc teraz tylko zdrowe jedzenie, długie spacery, relaks z żoną wieczorami i tak. Długi, długi, zdrowy sen. Co tam jeszcze?
Why so bumpy?
Because the road is bumpy. Wakacje kilka razy w roku. W sumie jak się jest na wczesnej emeryturze, to się, to się ma wakacje cały czas.
Why is it so bumpy? Hey, I don't want to be so bumpy.
Take a look on the road. What does the road look like to you? Does it look bumpy to you?
I don't want to be bumpy.
This is the road here. It's bumpy. I'm going to push you now. We are going to another place.
Wait.
You're making me angry, AnAn.
Now hold it. Why are we going this way?
We are going this way.
Hey, wait a moment!
We're going to another place.
Daddy, my hand is facing you. My hand is facing that way. Daddy! My hand is facing that way. No! Wait!
Are you ready?
No, I'm not. I, I can't even see my tears.
Clean your tears.
You know, I do not see my tears. Daddy, come to me. I do not see my tears.
Then use my t-shirt.
You know, you help me.
I don't have anything to clear your tears with.
You need to hey, don't closer to me. Don't closer to me.
Come, I'm closer to you.
Hey, why why you not doing anything with me?
What do you want me to do?
I cannot do it myself.
I cannot do it either.
I can, I can't see you.
O, dobra, kończymy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Hey! Hey!